Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. I'm going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand.
Hej, ja jestem Igor, ale możesz mówić iSon, ponieważ tak ten kanał się nazywa. Ale wiem, że to jest dziadowski nick, ale lepszy mi nie przyszedł do głowy. Ale dobra, nieważne, tutaj nie o tym. Chcę Ci poinformować o tym, że na moim kanale możesz znaleźć gry i vlogi. Wow, tak bardzo rozbudowane, że... Wiem, wow. Prawdopodobnie jeszcze znajdą się żarty uliczne, ale to już wszystko w swoim czasie. Więc tymczasowo na moim kanale będą się pojawiać gry i vlogi. Nie będzie tutaj żadnego Minecrafta, gdyż Minecrafta już nie uznaję za serię, którą można grać na YouTube. Absolutnie nie. No, będę grał w gry, które nie są znane, takie gry indie, które są na GameVolcie, można je ściągnąć, albo no takie stare, takie oldschoolowe. Może nie, nie oldschoolowe, ale może tak około dwa tysiące szóstego roku jakoś tak, albo dwa tysiące trzeciego, ogólnie takie stare. Na pewno ym, takie gry do od dwa tysiące do dwa tysiące ósmego, może jakoś tak, gdzieś na tym przełomie. I jak już mówiłem, będę nagrał vlogi. Vlogi będą na różny temat, gdyż myślę, że vlogi są bardzo ciekawe, aby ogólnie zapoznać się, yy, aby widzowie mogli poznać mnie, jakie mam poglądy. Yy, I też oczywiście będziecie mogli pisać w komentarzach, jakie chcecie tematy vlogów. A więc to już by było, chyba było na tyle to, co wam chciałam przekazać. A więc jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, bo to bardzo motywuje do dalszej pracy i wiem, że Ci się podoba. Możesz też dać subskrypcję, żeby śledzić mnie i bądź na bieżąco z moimi materiałami. A na pewno nie pożałujesz. Daję Ci słowo. Harcerza. Czekaj, mam czekoladę na... O Jezus, mało bym spadł. A więc ja już się z Tobą żegnam, więc...
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man.